Guten Morgen. Hallo. Servus. Hallo. Moin, moin. Hallo. Hallo. Zobaczcie, co dostałam. Eine Pflanze. Roślinę doniczkową. Ładna, prawda? Tylko co ja z nią zrobię? Ich weiß. Ich stelle sie auf den Tisch. Postawię ją na stole. Aber sie kann nicht auf dem Tisch stehen. Sie stört mich. Ale ona nie może tu stać na tym stole. Przeszkadza mi trochę. Znajdziemy dla niej jakieś inne miejsce. Może. Ich stelle die Pflanze jetzt ins Regal. Coś tu jest nie tak. Nie mogę jej tam postawić. Ich kann die Pflanze jetzt aber nicht ins Regal stellen. Vor den Bilderrahmen. Nie mogę jej postawić teraz na regale. Przed ramką na zdjęcie. No nie mieści się. Zobaczcie. Es gibt keinen Platz. Und vielleicht hier. Ich stelle die Pflanze hier, neben die Bücher. Hier passt sie auch nicht. Nie pasuje. Co ja mam zrobić? Wiem, ich räume hier auf. Posprzątam tu trochę. Ich hänge den Bilderrahmen an die Wand. Powieszę ramkę na ścianie, ale później, nie teraz. Ich räume hier auch auf und stelle das jetzt in die Ecke. Postawię to tam w róg. Jetzt habe ich Platz für meine Pflanze. Ja, sieht gut aus. Wygląda dobrze. Was liegt hinter mir? Co tam leży za mną? Anna? Co ja z nią zrobię teraz? Przepraszam. Ich weiß schon. Ich verstecke sie in die Box. Przepraszam, Anna. Jetzt ist Anna in der Box und ich stelle die Box unter den Tisch. So, aufgeräumt. Posprzątana. No dobrze, to podsumujmy to sobie teraz. W zależności od tego, czy coś wieszałam, stawiałam, czy kładłam, używałam czasowników, które wymagają użycia przyimka z biernikiem. Czyli akuzatyw i te czasowniki to były legen, kłaść, Stellen, stawiać i hängen, wieszać. Kiedy już coś znalazło się na swoim miejscu, potrzebowałam czasowników, które wymagają przyimka z celownikiem, czyli nasz datyw. I to było liegen, leżeć, stehen, stać oraz hängen, wisieć. Zauważcie, hängen w obydwu przypadkach nam się nie zmienia. Raz użyte z biernikiem oznacza wieszać, użyte z celownikiem oznacza wisieć. Also ich hänge den Bilderrahmen an die Wand. Wieszam obrazek, ramkę na ścianie. Jak już ona tam jest, muszę ją sobie przekręcić. Jak już wisi, powiemy: Das Bild der Bilderrahmen hängt an der Wand. Wisi na ścianie. Podobnie było z rośliną. Ich stelle die Pflanze auf den Tisch. Stawiam roślinkę na stole. Die Pflanze steht auf dem Tisch. Stoi na stole. I gdzie moja Anna? Ich lege jetzt Anna in die Box. Kładę ją do pudełka. Anna liegt in der Box. Anna leży w pudełku. Chciałam zwrócić Waszą uwagę na dwie rzeczy. Roślina stoi na stole. Zapytam, wo steht die Pflanze? Gdzie stoi ta roślina? Odpowiedź, auf dem Tisch. Teraz, wohin stelle ich die Pflanze? Gdzie stawiam roślinę? Ins Regal. Jak zauważyliście, po polsku jest to samo pytanie. Gdzie stoi roślina? Gdzie stawiam roślinę? Po niemiecku, jak roślina stoi na stole, używamy pytania wo i to są te czasowniki tutaj, użyte z celownikiem. Jak stawiamy ją gdzieś i mamy ruch, używamy pytania wohin i używamy tych czasowników z akuzatywem, czyli z biernikiem. I jeszcze jedna kwestia. Regał. Postawiłam roślinę na regale. Po niemiecku ins Regal, w regał. Potem roślinka już stoi tam. Stoi też na regale. Po niemiecku im Regal, w regale. Po polsku mamy na regale, po niemiecku mamy w regale. I to wszystko, co musicie zapamiętać. A tu mi się znowu zrobił bałagan <laughs> i znowu muszę sprzątać. No dobrze, to ich stelle die Pflanze jetzt ins Regal.
Ich stelle die Box unter den Tisch und den Bilderrahmen hänge ich später an die Wand. Aufgeräumt. Tschüss.